KsiężniczkaAnna i sekret Diany, łzy, medalion i szepty pamięci, za zamkniętymi drzwiami archiwum Windsorów, tam gdzie kurz wieków pokrywa milczenie dynastii, księżniczka Anna odkryła szkatułkę, która na zawsze zmieniła jej serce. W środku nie złoto, nie klejnoty, lecz list i medalion od Diany, napisany z myślą tylko o niej. Dlaczego Diana powierzyła ten sekret właśnie Annie? Co oznaczał szafir ukryty w medalionie i dlaczego pięć prostych wspomnień wywołało u twardej księżniczki łzy? Przekonaj się, jak jedno spotkanie z przeszłością rozświetliło mrok rodzinnych przemilczeń i otworzyło drzwi do nowego rozdziału, pełnego zrozumienia, wdzięczności i cichego pojednania. Księżniczka Anna w łzach, odkrycie w szkatułce Diany, za murami cichego archiwum zamku w Windsorze rozegrał się moment, który na zawsze odmienił życie księżniczki Anny. Zwykle opanowana, nieufna wobec przejawów emocji, z trudem kryła zdumienie, gdy Simon Elbridge, królewski archiwista, wręczył jej klucz do zapieczętowanego kuferka. Na woskowej pieczęci widniał znak Diany, a ręką zaledwie drżącym tuszem zapisano cztery słowa, do otwarcia wyłącznie przez Annę, księżniczkę. Niespodziewane odnalezienie, to miał być zwyczajny dzień, kontrola dokumentów i artefaktów w magazynach archiwum. Między starymi księgami i haftowanymi szkatułami zauważono kufer, który z jakiegoś powodu nie trafił do cyfrowego rejestru. Kiedy Simon odłamał pieczęć, serce mu zadrżało. Wzornik srebrnej zapinki zdobiły inicjały Diany, a zastygły topaz mienił się bladym światłem, to nie była ozdoba przeznaczona na wystawę w pałacowym salonie. To była wiadomość ukryta przed światem. Przez następne dwadzieścia cztery godziny Anna walczyła sama ze sobą. Nie chciała zlekceważyć protokołu, ale kusiła ją obietnica sekretu, który nosiła kuzynka królowa.
W końcu przybyła bez asystentów, kamer i natrętnych dziennikarzy, tylko ona i Simon, w chłodnym świetle lamp sufitowych. Wnętrze kufra, zapomniane wspomnienia, gdy Anna uniosła wieko, zawartość kuferka wydała się banalna, miękka podszewka z szarego aksamitu, kilka satynowych woreczków opisanych drobnym, zamaszystym pismem Diany. Ubraniowe drobiazgi i błyskotki opisane na kiedyś dla Charlotte, kiedyś dla Charlotty, zdawały się błahostką, a jednak wzbudzały niepokój, ile jeszcze tajemnic skrywały? Na samym dnie, ukryty aż po brzegi, spoczywał jeden woreczek opisany jedynie dla Anny, gdy będzie gotowa. Był cięższy niż pozostałe, materiał bardziej wyświechtany i przeszycia ledwie trzymały go w całości. Kiedy Simon wyszedł, Anna została sama. Drżącą dłonią rozwiązała sznurki, lśniący list i złamane cisze. Wewnątrz leżała jedwabna poduszka, a na niej złoty medalion o gładkiej, owalnej formie niewielki, ale pełen znaczenia. Tuż obok znajdującego się w środku medalionu spoczywała niewielka koperta, zamknięta woskową pieczęcią bez herbu, bez oficjalnego tytułu. Cztery słowa napisane znanym szeryfem Diany, tylko jeśli jesteś gotowa, Anna poczuła, jak serce bije murowo w klatce piersiowej. Z łagodną niecierpliwością rozerwała pieczęć. Nie było tam rozbudowanego listu ani żalu, lecz krótka notatka. Rzeczy, które zachowałam z właściwych powodów, baletki od mamy, przypomnienie, że kiedyś byłam tylko dziewczyną, a nie symbolem. Spinka od Charlesa, pamiątka, że zniszczone czasem zaczyna w miłości, wyrwany kwiat od Williama, dowód, że dostrzegał moje łzy.
Bransoletka z nocnej sali porodowej, moment największej odwagi, twoje słowa w szklarni, pierwszy raz usłyszałam, by przestać przepraszać i zacząć oddychać. Szafir od Miss Roli, kamień burzy, bo przecież przeżywa się burze, a nie się ich boi. Ten medalion, bo nie odważyłam się dać ci go za życia, Anna zatrzymała oddech. Punkt numer piąty, twoje słowa w szklarni. Przypomniała sobie tamten wieczór w Balmoral, gdy dopiero co poznana Diana ukrywała łzy za murem geranium. Anna, jak zawsze rzeczowa, stanęła obok, postawiła dłoń na framudze i powiedziała tylko, przestań przepraszać. Zacznij oddychać. Nie było to czułe przytulenie, ale Diana zapamiętała je na zawsze. Przełom cichego serca, gdy Anna przeczytała list po raz kolejny, poczuła łzy nabrzmiewające w oczach, nie z żalu, lecz ze zrozumienia, że w relacji z Dianą nie chodziło o konflikt czy rywalizację, lecz o brak słów i odwagi. W królewskim świecie, gdzie cisza znaczy więcej niż miłość, Diana zdecydowała się powiedzieć wszystko przez medalion i list. Metamorfoza w świetle reflektorów. Kilka dni później, na corocznym balu charytatywnym, Anna pojawiła się w swojej zwyczajowej granatowej marynarce. Nikt nie spodziewał się zobaczyć przy jej szyi niepasującej do standardów królewskich biżuterii perły, medalion z drobnym szafirem. Ledwie widoczny, skryty pod kołnierzem, ale dla wprawnego oka wielkiej wagi, flesze aparatów najpierw pominęły ten szczegół, lecz wkrótce internautów ogarnęła dyskusja, co nosi księżniczka? W pałacu panowało zrozumienie, Diana wysłała wiadomość, a Anna w ciszy ją przyjęła. Nowy rozdział więzi. Po powrocie do rezydencji medalion trafił do jej prywatnego sejfu, owinięty stronicą wiersza, którego Diana używała jako zakładki.
Nie był to zwykły gadżet, był symbolem niewypowiedzianego zrozumienia i wzajemnego szacunku. Nadal rzadko o nim wspominała, ale gdy przychodził dzień wspomnień, wyjmowała go, stawiając przy zdjęciu Diany. Od tamtej pory w rodzinie pojawiło się ciche uznanie, nawet najtwardsze serca potrzebują od czasu do czasu chwili łaski. Charlotte, patrząc na swoją ciotkę, widziała w jej oczach coś więcej niż obowiązek, widziała osobę, która nosiła ból i miłość w równym stopniu. William, dostrzegłszy medalion na fotografii, powiedział tylko: twoja siła, siostro, to dar, który ona doceniła najbardziej. W ciszy archiwum, w świetle wiekowych lamp, zapieczętowany kuferek wydał ostatnie echo. Dzięki niemu Anna po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie na łzę, nie z żalu, ale z wdzięczności za zrozumienie, które spłynęło z przeszłości niczym delikatny szafir burzy.